No hej widzowie. Nie mam okularów, bo mi się złamały. Nie wiem czemu. No ale to ja w Z X siedem. A dzisiaj jest dziewiątego grudnia. Czas otwierać kalendarz adwentowy. No i let's go. Okej, zaczynam od kalendarza. Ojej. Nic nie widzę z daleka, tylko z bliska. Ale coś tam widzę. Dzisiaj dziewiąty. Co on jest? Znaczy ja widzę dobrze. Z bliska widzę dobrze. Czy jest tutaj w ogóle dziewiąte? Jest, o, to, to. No dzisiaj jest dziewiąty. Au. O kurde, nie otworzyło się dobrze. Trzy przerwane. Nie, dziwnie wygląda. <laughs> Dobra. Dobra, trzy, dwa, jeden. Dzień dobry widzowie! Z tej strony Z X siedem. Dzisiaj otwieramy zupkę chińską o nazwie Kuksu. Trzy minuty jest gotowa, ale ja zostawiam na dwadzieścia. Ale dobra. Trzeba wziąć nożyczki. Ma. Rzecz opanowana. Mhm. No to mamy. Nawet z miseczką już styropianową. To otwieramy. Do połowy. Trochę poza połową, ale jest. A to sprawdźcie sobie. Mamy tylko oto. E, Nudle i trochę warzyw. Mm. Twarde jak nie wiem co, ale fajne. Dobra. Jedyne co dodajecie, to jest, to jest bardzo ostre. A ja lubię ostre rzeczy. Dodajemy coś takiego, to jest bowl noodle, to jest powder soup, czyli czy to jest proszek do zupy, albo zupa w proszku, jak to tutaj mówi, powder soup, czyli zupa w proszku. Rozpuszczasz w cie-, w wrzącej wodzie i będziesz miał ten zupę już gotową. To dobra, otwieramy. Najpierw powąchajmy. U. <coughs> Jakie? Ale to pachnie mocno. Ja wszystko wsypuję, bo ja uwielbiam ostre rzeczy. Co mogę powiedzieć? To już gotowe. Więc za chwilę będziemy ją jedli. Zobaczcie na to, ale czerwone, ile tutaj proszku. Ach, ten klasyczny smak. Uwielbiam ostre rzeczy. Czy ostre? Parzące. Uwielbiam coś takiego. O! Znalazło się. Czy tutaj jest coś? Jest! Klasyczny smak. Jadłem od kiedy byłem jeszcze mniejszy.
Nie zmieniło się chyba od dziesięciu albo od pięciu lat. O, klasyk. Zjedzone. To znaczy, że przyprawa zjedzona. Uwielbiam to, no to. Okej, mamy to. W końcu. No to dobra. Zdejmujemy to. Zdejmujemy szpilki. Ja używam szpilek do podtrzymania tego. No, one stają się takie mokre. Dla mnie to nie problem. No i parzące. Ła, ale fajne. A to co, ściągamy. Najpierw ja, bo tutaj się woda uleżała. Jeszcze sos sojowy do tego dodamy, wtedy będzie ultimate. To za chwilkę będę. Wiecie co? Na razie przetestujmy bez sosu sojowego. Najpierw bulion. Mm. <coughs> Ale ostre. Ale fajne. A mak- makaron? No i perfection. Ja nie wiem, co jest w niej złego. To jest dwadzieścia z dziesięciu. I sos sojowy dodany. To teraz spróbujmy makaronu.
No i polepszony. Bulion bardziej czerwony. Jeszcze bardziej smakowity. No, z sosem sojowym dwadzieścia, nie, trzydzieści z dziesięciu. Perfection! To idziemy w następny. Okej. Jesteśmy. Będę to rzucał. Mhm. A tym moim czymś. Zobaczmy, ja, czy wytrzyma, że, że wpadnie mi do śniegu. On, szkoda, o nie, spadł mi. Spadł. No jak widzicie. Oczywiście, że przeżyło. A jak rzucę? Trochę się odpięło. To tylko łopata. Ale poza tym nic. Co bym chciał zrobić, to to tak naprawdę zakopać do dwudziestego trzeciego albo do dwudziestego czwartego. Naprawdę tak długo. Ale mam łopatę. O. Ale gdzieś dalej. Hmm. O, może nie dalej, ale fin... głęboko. No, chyba widać kamyczki. No to wie, wiesz co? Widzu? O tak. O nie. Jest zakopane.
Mmm, karta do Google Play. Na dwadzieścia złotych. No i co? Na dzisiaj koniec. Mam nadzieję, że się podoba. A jutro już dziesiątego grudnia. Jeżeli wiesz, o co mi chodzi. To już dziesiątego grudnia. Tak szybko minął ten... Mija ten miesiąc, jeszcze nie minął. No, mam nadzieję, że wam się podobało. Yy, lajkuj i subskrybuj po więcej kontentu z X A siedem. To wiecie co? Może też będzie specjał trzydziestego pierwszego. E, będzie dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego i chyba dwudziestego siódmego. No chyba wtedy są dni świąt. Jeszcze. No i bajos. Pieniędzy jubiłem, dziób, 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 dziób.